Dobra, lecimy.
Słuchajcie, bez jakichś, bez jakichś na razie zbędnych chyba informacji. Dwie osoby do tej pory poległy. Na jakich planszach? To były trudne plansze? Czy to...
Sobie. Była śmieszna, no. Powiem szczerze, po prostu nieszczęście miałem, bo spadałem przeciwników, a moja postać miała mało H P. Chociaż dobra, cztery H P to nie tak mało.
Nie, to był trochę. Dobra, kolega też tutaj zginął.
Nie swojej własnej, tam.
Potrzebujemy, potrzebujemy jeszcze ostatnich czempionów. Darku, ilu ich brakuje? Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze czterech czempionów nie ma. Które zespoły nie wystawiły czempiona? No to ruchy, ruchy. Patrz, ile ich wylosujesz palca.
To, to jaką planszę byście polecili koledze? Kto ma na tyle łatwą planszę?
To jest czempionem. To nie będzie dobre rozwiązanie.
Gdzieś tam są, zignoruj.
To jest...
A to nie było na...
Będziemy temacie trzeba sobie wybrać. Panowie! Panowie, mamy pięć leveli. Zły moment na nagrywanie. Panowie, pięć leveli mamy. No a ile? A, tak mówię. Mówię. E, a mamy rysunek klubu? Znaczy nie mamy chyba. Mamy ten taki ogólny. Ja mamy rysunki tylko. Właśnie, tam jest. Czemu rysunku nie mamy? Jest. Nie, tak, ten. Dobra, mamy wszystko już gotowe.
Teraz dowiedziałem się wartości, że na całą grę jest dziesięć punktów akcji. Trzeba to zrobić, żeby była do przejścia.
Szczególnie przy dużych projektach, no bo no nie oszukujmy się, że jak minie miesiąc, to skąd będziecie pamiętać, że który bank był tam, nie wiem, z animacji albo z czegoś. No ciężko jest po prostu po samej konsoli. Dlatego używa się narzędzi do tego. Widziałem, że niektóre osoby miały GitHub Desktop, to jest odpowiednik właśnie tego, ale osobiście polecam SourceTree. Tu nie miałem, znaczy były zalecenia też do SourceTree, ale osobiście z własnego tego SourceTree jest dużo wygodniejsze.